No nareszcie jesteś. Jak bierzesz samochód, wypadałoby przynajmniej zapytać.
Przepraszam cię, ale spałaś. A ja jeszcze musiałam przed pracą zawieźć lekarstwa ojcu, bo mu się skończyły i...
Dawaj kluczyki, śpieszę się, jestem umówiona.
Kamila, muszę ci coś wyjaśnić.
Później, teraz naprawdę nie mam czasu. Umówiłam się w Podkowie Leśnej, to kawał drogi, ja już jestem spóźniona.
Samochód jest w warsztacie.
Chyba żartujesz.
Nie, no nie żartuję.
Ale co się stało? Coś z silnikiem?
Nie, nie, silnik jest w porządku, nie.
To co, miałaś wypadek?
Nie, to nie był wypadek. Chociaż właściwie tak, to był wypadek.
O, cholera, skasowałaś mi wóz.
Nie, to tylko dach.
Dachowałaś? To już sobie wyobrażam, co z niego zostało.
Nie, nie przejmuj się, to tylko dach, naprawdę.
Nie rozumiem. Spadło ci coś na dach?
Balon.
Balon?
Balon z koszem. Jeden facet wylądował na dachu samochodu.
O nie! Mamo! Mamo, ty to słyszałaś? Słyszałaś, co się trafiło córeczce twojego męża? Balon wylądował jej na samochodzie. Balon? Wiesz co? Mogłaś wymyślić już coś sensowniejszego.
To wszystko, co miałam ci do powiedzenia. A teraz dajcie mi święty spokój.
Załatwione.
Już? Przecież miał być dopiero na jutro.
Nie, kto ci powiedział?
Jak to kto? Przecież sam go załatwiałem w klubie balonowym.
O czym ty mówisz? Ja mówię, że zrobiłem samochód tej dziewczynie, a ty mi tu wyjeżdżasz z jakimś balonem.
Nie, ja ci tu wyjeżdżam z jakimś balonem, tylko my mamy podpisaną umowę i termin oddania gotowej reklamówki.
Terminy mogą poczekać.
Właśnie, że nie mogą.
Wiesz co? Ja ci powiem szczerze, jakoś mnie nie bawią te balony.
A kto ci każe, żeby cię bawiły? Masz tam po prostu wejść, polecieć do góry, zjeść baton i koniec.
Znajdźcie sobie kogoś innego.
No ty chyba oszalałeś. To musisz być ty.
Ale równie dobrze może to być ktoś inny.
No właśnie, że nie może. Przypominam ci, że to zlecenie dostaliśmy tylko i wyłącznie dlatego, że to ty masz tam zagrać. Dla twojej gęby.
A mało to jest znanych ludzi. No stary, lepiej zobacz ten samochód.
Dlaczego ja samochodu nie widziałem?
Chodź, zobacz. Tam, chodź.
Adam, kurczę, no rękę mi wyrwie, stary, no.
No chodź, no.
Także wiesz.
Tam.
O ja ci.
Fajny, nie?
Co to ma być?
Samochód.
Chciałem, żeby ona, to znaczy jego właścicielka, tak się szczerze roześmiała.
Wiesz co? Jak ja bym był właścicielem tego samochodu, to nie dosyć, żebym się nie roześmiał, ale jeszcze bym cię podał do sądu.
I widzisz, to jest twój problem, bo ty jesteś kompletny nudziarz.
Ja? Ja jestem nudziarz? Ja jestem nudziarz, tak? A ciekawe, czy ta twoja nowa znajoma nie przyzna mi rację, jak zobaczy, coś ty zrobił z tym jej pojazdem. Swoją drogą, jak ona się nazywa?
Matko Boska, przecież ja nawet nie znam jej imienia.
A to dla ciebie coś nowego, tak?
Że nie o to chodzi. No ale jak ja oddam ten samochód? No przecież nawet nie wiem, gdzie mieszka. Ale zaraz. Spiszę jej rejestrację, pójdę do urzędu miejskiego i tam...
A nie prościej byłoby zajrzeć do dowodu rejestracyjnego?
No tak. No tak niby też można. Zresztą, co to za różnica?
Oj. Przecież to jest jakaś paranoja, no.
Kamila Kłos. Kamila Kłos. Dzień dobry. Przyprowadziłem samochód. Chciałem oddać kluczyki pani Kamili Kłos. Ale ja do pani Kamili Kłos.
To ja. Przepraszam, czy to pan Adam Rozdrażewski?
Ale mnie chodzi o tę Kamilę Kłos z samochodem.
To właśnie ja.
Ale samochód prowadziła taka...
A, to niesamowite. Proszę, niech pan wejdzie. <laughs> Niesamowite. Nikt mi nie uwierzy, że Adam Rozdrażewski był u mnie w domu.
Bo widzi pani, ja uszkodziłem samochód i zobowiązałem się do naprawy, z tym, że...
Ale niech się pan nic nie przejmuje, to stary gruchot. Ja zaraz zaparzę kawę albo herbatę, jeśli pan woli.
Nie, ja chciałem się tylko dowiedzieć o...
Ale to żaden kłopot, proszę, niech pan wejdzie.
Ale tamta kobieta w samochodzie... To...
Panie Adamie, czy ja panu nie wystarczę? Musi mi pan zaraz wszystko opowiedzieć. Zaraz zrobię kawę. Proszę.
Nie, nie, nie. Niestety dzisiaj bardzo mi się spieszy, ale może innym razem. Ruszaj!
Co się stało?
No jedź, mówię!
Panie Adamie! Panie Rozdrażewski! Panie Adamie!
O Boże.
Czekaj, zaraz, bo ja nie bardzo rozumiem. Znaczy, chcesz mi powiedzieć, że nie rozpoznałeś tej kobiety, na którą spadłeś balonem?
Już nie rób ze mnie wariata i nie rozpoznałem, bo to nie była ona.
Adam, Adam, jak to nie ona? Miałeś jej dowód rejestracyjny, imię i nazwisko, jak nie ona?
Nie wiem, wiem tylko, że wyszedłem na potwornego kretyna.
Ja tyle razy ci mówiłem, że te twoje wygłupy to się kiedyś źle skończą.
Ale to nie był jej samochód, no to gdzie ona teraz jest?
Nie wiem, nie ma jej, no nie ma jej, daj już spokój, no. Wiesz, różnie to w życiu bywa. A może to była na przykład złodziejka, która jechała kradzionym samochodem albo...
Wiesz co? Jak ty mi masz takie głupoty opowiadać, to lepiej nic nie mów. Złodziejka, wymyślił. Ty lepiej powiedz mi, jak ją mam znaleźć.